Wyobraź sobie spokojną, malowniczą wioskę na obrzeżach Podlasia. Miejsce, gdzie każdy zna każdego, a dni płyną powoli i przewidywalnie. W takim właśnie otoczeniu mieszkała Emilia, dwudziestodziewięcioletnia kobieta, która lada chwila miała zostać mamą. Była w ósmym miesiącu ciąży, przepełniona radością i miłością. W domu czekał na nią mąż, a pokój dla córeczki był już gotowy. Różowe zasłony, pluszowe misie i łóżeczko z baldachimem. Tego dnia, siedemnastego września, powiedziała tylko: idę po chleb, zaraz wracam. Był ciepły, słoneczny poranek. Ubrana w lekką, kwiecistą sukienkę, z promiennym uśmiechem na twarzy, Emilia wyszła z domu i przepadła bez śladu. Sąsiadka widziała ją, jak szła w stronę lasu, a potem nic. Żadnych śladów walki, żadnych świadków. Policja została powiadomiona jeszcze tego samego dnia. Rozpoczęły się intensywne poszukiwania. Psy tropiące, drony, strażacy, ochotnicy. Przeszukano każdy centymetr lasu. Ale Emilia jakby rozpłynęła się w powietrzu. Wokół tej sprawy szybko narosło wiele teorii. Ucieczka, porwanie, nawet morderstwo. Ale żadna nie miała potwierdzenia. Rodzina była zrozpaczona, a Polska patrzyła z przerażeniem. Co się stało z ciężarną kobietą? I dlaczego wszelki ślad po niej zaginął tak nagle? To, co miało się ujawnić cztery lata później, przerosło najgorsze koszmary. I do dziś policja od samego początku traktowała sprawę bardzo poważnie. Komenda wojewódzka zaangażowała najlepszych śledczych, a lokalna społeczność nie ustawała w pomocy. Codziennie dziesiątki osób przeczesywały las, pola, opuszczone budynki. Psy tropiące podjęły trop, który urywał się przy leśnej polanie, dokładnie tam, gdzie Emilia była ostatni raz widziana. W mediach pojawiły się apele, nagrody za pomoc, relacje na żywo z poszukiwań. Cały kraj żył tą sprawą. Jednak mimo ogromnego zaangażowania dni mijały, a Emilia nie wracała. Po tygodniu, potem miesiącu, nadzieja zaczęła gasnąć. Teorie spiskowe mnożyły się. Niektórzy twierdzili, że uciekła z kochankiem, inni, że została uprowadzona dla dziecka. Ale żadna z wersji nie miała potwierdzenia. Jej telefon milczał, karta bankowa nie była używana, a monitoring z dnia zaginięcia niczego nie uchwycił. W końcu sprawę zakwalifikowano jako zaginięcie bez śladu. Ale jej rodzina nie odpuściła. Mąż wierzył, że ona żyje i że pewnego dnia usłyszy jej głos znowu. Nie wiedział jednak, że koszmar dopiero się zaczął. Minęły cztery długie lata. Sprawa Emilii zeszła z pierwszych stron gazet, a dla większości ludzi stała się kolejną tragiczną historią bez zakończenia. Ale dla jej rodziny każdy dzień był wiecznością. Aż nagle w szpitalu dziecięcym w Gdańsku wydarzyło się coś, co znów postawiło wszystko na głowie. Pewnego wieczoru, około godziny dwudziesta, Nieznany mężczyzna wszedł z małą dziewczynką na oddział ratunkowy. Dziewczynka była blada, brudna, ubrana w zniszczoną sukienkę. Mężczyzna nie przedstawił się, nie podał żadnych dokumentów. Po prostu zostawił dziecko i uciekł. Lekarze zauważyli, że dziecko jest zdezorientowane, nie potrafi odpowiedzieć na podstawowe pytania. Jej mowa była ograniczona, a kontakt wzrokowy niemal zerowy. Od razu zgłoszono sprawę na policję. Dziewczynka nie była zarejestrowana w żadnym systemie. Wykonano testy D N A, by ustalić jej pochodzenie. Wynik był szokujący. Dziecko było biologiczną córką Emilii, kobiety, która zniknęła przed czterema laty w zaawansowanej ciąży. Jak to możliwe? Gdzie się wychowywała? Kto ją przetrzymywał? I co stało się z jej matką? Śledczy natychmiast wznowili sprawę, a społeczeństwo znów wstrzymało oddech. Odpowiedzi miały dopiero nadejść i były bardziej przerażające, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Po wznowieniu śledztwa funkcjonariusze skupili się na okolicach, które wcześniej mogły zostać pominięte. Skontrolowano opuszczone gospodarstwa, stare magazyny, zapomniane działki rekreacyjne. I wtedy w środku lasu, kilkanaście kilometrów od miejsca zaginięcia Emilii, natrafiono na porzucony dom. Z zewnątrz wyglądał na ruinę. Dach zniszczony, okna zabite deskami, dziko zarosłe podwórko. Ale coś przykuło uwagę policjantów. Ślady opon i świeże śmieci w środku. Po wejściu do budynku wszystko nabrało nowego wymiaru. W jednym z pokoi znajdowały się czyste materace, świeża pościel i zabawki dla dziecka. W rogu sypialni odnaleziono wejście do piwnicy. Zeszli na dół. Tam za fałszywą ścianą z płyt kartonowo-gipsowych odkryto niewielki pokój bez okien, z betonową podłogą i pojedynczą lampą pod sufitem. I wtedy ją zobaczyli. Emilia, wychudzona, wycieńczona, z długimi, posiwiałymi włosami, siedziała w kącie, w milczeniu. Przez cztery lata żyła w ciemności, w zamknięciu, karmiona przez szczelinę w drzwiach. Tam też urodziła swoje dziecko. Policjanci zamarli. Wiedzieli, że są świadkami czegoś, czego nie da się zapomnieć. Wkrótce po odnalezieniu Emilii rozpoczęto intensywne dochodzenie w sprawie właściciela opuszczonego domu. W bazie danych szybko ustalono, że posiadłość należała do byłego funkcjonariusza policji, mężczyzny, który kiedyś sam brał udział w pierwszym śledztwie dotyczącym zaginięcia Emilii. Mieszkał samotnie, był bezdzietny i przeszedł na wcześniejszą emeryturę z powodów psychicznych trudności. Śledczy ustalili, że od lat cierpiał na zaburzenia obsesyjno-kompulsywne oraz manię kontrolowania. Z akt sprawy wynikało, że od miesięcy przed zaginięciem kobiety śledził ją, znał jej rutynę, wiedział, kiedy wychodzi sama. Według relacji Emilii, które zdołała przekazać w szpitalu, Została uderzona czymś ciężkim od tyłu i obudzona dopiero w piwnicy. Porywacz groził jej, że jeśli spróbuje uciec, skrzywdzi jej dziecko. Przez cztery lata żyła pod stałym nadzorem, karmiona resztkami, pozbawiona światła, ludzkiego głosu i nadziei. Dziecko przyszło na świat bez pomocy, w samotności, a mężczyzna traktował je jak swoje. Z czasem Emilia zaczęła chorować, słabła z dnia na dzień. I wtedy porywacz, jakby próbując pozbyć się problemu, porzucił dziewczynkę w szpitalu. Czy zrobił to z wyrzutów sumienia? Czy planował kolejne porwanie? Tego nie wiemy. Ale jego obłęd doprowadził do tragedii, której nikt nie był w stanie przewidzieć. Gdy Emilia trafiła do szpitala, była w stanie skrajnego wyczerpania. Jej ciało nie miało siły żyć. Mimo prób ratowania, zmarła dwa dni później. Nie zdążyła przytulić córki. Nie zdążyła powiedzieć ani jednego słowa. Jej ostatnie spojrzenie, pełne bólu, ale i ulgi, było świadectwem czterech lat piekła. Cała Polska opłakiwała jej śmierć. Jej córka trafiła do rodziny Emilii, gdzie rozpoczęła nową drogę wolną od mroku. A porywacz został skazany na dożywocie. Ale to nie przywróci życia kobiecie, która przez cztery lata walczyła o każdy oddech. Czy można było jej pomóc wcześniej? Ile jeszcze takich domów kryje się w polskich lasach? I najważniejsze, czy ty zauważyłbyś coś dziwnego, gdyby to działo się obok ciebie? Jeśli ta historia cię poruszyła, zasubskrybuj narracje, które zostają i zostaw komentarz. Opowiemy ci więcej historii, których nigdy nie zapomnisz.